Całkiem niedawno nastąpił odbiór drogi i parkingu na osiedlu Przylesie. Inwestycja bardzo długo oczekiwana, ponieważ i ta droga, i parking to jest bezpośrednie zaplecze obiektów sportowych, które zostały tam wykonane, czyli takiego orlika, a jednocześnie jest parkingiem i drogą dojazdową do wszystkich wiernych, którzy do kościoła, do księdza Józefa Hupy przyjeżdżają i nie mają gdzie zaparkować, a jeśli parkują, to na takim dzikim parkingu, który powoduje dużo brudu, kurzu. Ustaliliśmy ostatecznie z księdzem i z mieszkańcami sposób budowy tego parkingu. Ostatecznie parking ma 57 miejsc parkingowych, 3 miejsca dla osób niepełnosprawnych, jezdnia manewrowa. Parking jest skomunikowany z drogą gminną, nawierzchnia parkingu wykonana jest z kostki betonowej, umożliwiająca odprowadzanie wód opadowych. To był duży problem związany z odwodnieniem tego parkingu. Wykonawca wyłoniony w przetargu to firma Eltor z Lubania. Wartość, ja zawsze mówię, drogi są drogie, wartość tej inwestycji to jest 340 tysięcy złotych. Całość kosztów ponosi budżet miasta Bolesławca. Praktycznie dobiegły prace przy remoncie drogi i chodników na ulicy Tulipanowej. Przedsięwzięcie zgłaszane przez radnych z tego osiedla. Cieszę się bardzo, bo to była taka inwestycja, która zapewnia właściwą jakość tej drogi, która na osiedlu Kwiatowym i Przylesie jest jedną z najważniejszych, bo to taka swoista aorta, która prowadzi do tych różnych osiedli domków jednorodzinnych, a też niektórzy jeżdżą tą ulicą do miejscowości Dobra. Zadanie drogie, zadanie kosztowało 1 211 000, no prawie 1 212 000. Bardzo się cieszę, że otrzymaliśmy na nasz wniosek złożony, otrzymaliśmy dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych, a jeszcze bardziej się cieszę z tego, że wykonawcą jest firma z Bolesławca, firma Ogrody Jagielski.